Okay. Pokażę mniej więcej Wam, o co tutaj chodzi. Mam tutaj dwie aukcje. Odświeżę sobie teraz, zobaczę, po ile jest. Być może jedna z, o, już jest po 3800, zostało 2 minuty. To pokażę Wam w takim razie.
Cześć, nazywam się Daniel Siwiec i w tegorocznej aukcji WOŚP chciałem m.in. dać swoje warsztaty deweloperskie. Takie warsztaty, które pokażą Ci, w jaki sposób zrealizować swój pierwszy projekt deweloperski, na którym zarobisz minimum kilkaset tysięcy. Ta wiedza daje pieniądze i dzięki temu możesz nie tylko zarobić, ale i też pomóc Wielkiej Orkiestrze. Także zachęcam Cię do licytowania i siema.
No i właśnie, przedmiotem aukcji są między innymi moje warsztaty, ale i też przejażdżka ze mną. Jak jesteście ze mną, dajcie mi znać w komentarzu, czy być może licytujecie, czy być może byliście na tej aukcji. Zobaczę teraz na YouTubie, co się dzieje, czy jesteście ze mną. Wiem, że kilkadziesiąt osób obserwuje tą aukcję i ciekawy jestem, jakim finałem się skończy. Bo już w tym momencie aukcja szkolenia jest za 3800. Zaraz sobie jeszcze odświeżę. Ok, 3850, została jedna minuta. W tamtym roku wartość przekroczyła, znaczy przekroczyła wartość jakby ceny tego szkolenia, także liczę, że tak samo będzie również w tym roku. Ok, dajcie mi znać, czy jesteście ze mną, czy ktoś z Was być może licytował jedną z tych aukcji. Zobaczę sobie na fejsie. Ok. Ok. Została jedna minuta, więc poczekam razem z Wami na rozwiązanie tego finału. Jest już 4700. Ok, jest mniej niż minuta, także mam nadzieję, że to się jeszcze dołoży. Coś. Okay. 19 osób licytuje w tym momencie. Kamil dał największą ofertę. Ok, jest 400 850. No.
Okej. I licytacja zakończyła się na kwocie 4850. Gratuluję Kamilowi Q, który wygrał tę licytację, wygrał warsztaty deweloperskie. Także wielkie gratulacje. Kamil, skontaktuj się z nami i już za chwilę kończy się druga aukcja. Druga aukcja, która dotyczy przejażdżki ze mną Porsche Panamera. Ok, już jest, widzę, że już jest 1500 złotych na aukcji. Czy ktoś jest ze mną teraz w tym momencie na Facebooku też licytował? Dajcie znać, czy tu takie osoby. Okej, cześć, hej. Nikt ci nie przebił, Dawid, ale chodzi o Porsche, czy chodzi o warsztaty? Zobacz na Facebooku. No Wojtek, byłeś blisko, a ile dawałeś? Napisz. To jest ochrona danych osobowych, ja nie widzę dokładnie kto ile dał, poza loginem. Okay. Zostało jeszcze 8 minut. 8 minut <laughs> do końca tej licytacji. Ciekawy jestem, do jakiej kwoty dojdzie. O, już jest, widzę, 1750. Do jakiej kwoty dojdzie przejażdżka ze mną? Okay. A dajcie mi znać w komentarzu, czy już ktoś z Was był na Wielkiej Orkiestrze dzisiaj i czy wspomógł Wielką Orkiestrę. Okay. Dawid dał 109. To jakiś czas było to 109. 1009 raczej. Okay. Okay, Marcin. A 4700. No, trzeba było dać więcej, żeby wygrać. Dobra. Zobaczmy dalej. Okay. No, dla tych, którzy się dopiero dołączyli, to przed chwilą warsztaty deweloperskie ktoś przeznaczył 4800 zł na WOŚP i dostał za to moje warsztaty. I czekamy jeszcze, aż podniesie się cena na przejażdżkę Porsche.
Okej, a jestem teraz na dużym ekranie, jestem w domu, mój komputer już wariuje, być może słyszycie, lekko szumi, bo po prostu nie wyrabia się w byciu jednocześnie i na Facebooku, i na YouTubie. Także no, on już po prostu no, nie wytrzymuje. I wracamy za chwilkę. Ok, już jestem. No to obserwujemy cały czas tą aukcję. Zostało 5 minut do końca. Sprawdzę, czy jesteście ze mną jeszcze. Jesteście ciekawi, za ile pójdzie przejażdżka Porsche? Dajcie znać, kto ile obstawia. Jeżeli nie licytujecie, to trochę obstawcie, za ile ona może, do jakiej kwoty może pójść ta licytacja. Pam, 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 pam. Ok, Mateusz pisze, że 2,5 tysiąca. Zobaczymy. Ja też obstawiam, że to będzie powyżej 2000. Nie robiłem tego jeszcze, więc to jest mój pierwszy raz i nie mam doświadczenia. Znaczy w tamtym roku dałem też swoje warsztaty flipowe na aukcję i one się zakończyły ceną powyżej tego, co powyżej ceny warsztatów, także to było fajne naprawdę. Jeszcze 4 minuty, 13 osób licytuje w tym momencie. Tak patrzyłem na ile osób obserwuje tą aukcję, to widziałem, że kilkadziesiąt osób obserwuje. Dobra, zobaczmy teraz. Matko, czy wam też tak się tnie? Czy mój obraz tak też jest taki trochę zacięty? Dajcie mi znać. Okay. Okay. Daję 3000. Dobra, Karol, daję 3000 i jedziemy z tematem. Czy kwestia przejażdżki jest do uzgodnienia? Tak, jak najbardziej jest do uzgodnienia. Kwestia terminu, jakby dostaniesz kilka propozycji terminu i nie ma problemu, żebyś sobie wybrał tyle, tak jak ci pasuje. Dobra. Karol, gdzie te twoje 3000? Jedziesz. W takim razie.
Zobaczę. Bum, bum, bum. Ciekawy jestem, kto to wylosuje, albo kto to wygra, kto to kupi. Warunek taki, żeby się przejechał tym samochodem, jest to, żeby ta osoba miała czynne prawo jazdy kategorii B. I to jest warunek konieczny do tego, żeby mogła się przejechać. Zgaduję, że masz Maca i tak szumi. Tak, mam Maca i tak szumi. No właśnie. To nie jest sprzęt do streamingu, to jest komputer domowy, ale jestem w domu i pomyślałem sobie, że zrobię tutaj taką małą transmisję. Ale to nie jest sprzęt do tego. Okay. No, myślę, że wszyscy czekają do końca. Ja, załóżmy, jak licytuję, to mam taką strategię, że po prostu na samym końcu dopiero daję swoją cenę, tak żeby nie pokazać innym, jak bardzo mi zależy albo ile jestem w stanie dać. Czyli ja zawsze daję na samym końcu i tak myślę, że daję, że robi kolejny licytant. Ok, została minuta jeszcze do końca. I dalej mamy 1750. Ok, już mamy 2000. Także się robi coraz lepiej. A słyszycie ten szum, który jest u mnie? Powiem, ktoś ustawił snajpera. No ja bym tak zrobił, tak? Ja bym tak zrobił. Okej. Przejdźmy tam. Ok, jest 2225. Ok. To da więcej. Ok, jest 2325. To już ostatnie sekundy dosłownie. 2375, to myślę, że to już będzie blisko tej kwoty. Chyba że ktoś wystrzeli na koniec.
Tu będzie 2400. Ok, licytacja zakończyła się na cenie 2375. Gratuluję zwycięzcy. Tutaj mamy zwycięzcę. Ciach, wygrał, gratuluję. Odezwij się do mnie, na pewno dogadamy dogodny termin przejażdżki. No, było trochę emocji. I Karol, przecież miałeś 3000, gdzie ty się podziewasz teraz? Ci, co mówili, że będzie 2000, 2,5, byli blisko. Cieszę się bardzo, że to się skończyło taką kwotą, bo nie spodziewałem się, no nie miałem oczekiwań żadnych. Na pewno to będzie wartościowa przejażdżka zarówno dla mnie, jak i dla tej osoby. Także cieszę się, że mogłem w ten sposób wspomóc Wielką Orkiestrę. No i za rok na pewno też coś wymyślę i też coś zrobimy. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, hej, cześć.